Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta klasycznie. No i e, na naszym save'ie jest gigantyczna zmiana. Jak widzicie po moim wyposażeniu, możecie się już domyślić, jaka zmiana jest e, i co dzisiaj będziemy robili. Ponieważ e, postanowiłem, że w jeden osiem wyszło już dosyć dawno i tak na jeden siedem dwa skina nie ma, więc przeniosę się z wersją mojej, e, mojego Minecrafta na jeden osiem. Moim save'em na jeden osiem. Z tym były oczywiście jakieś gigantyczne przygody, ponieważ musiałem się przenosić najpierw na, na wszystkie e, save'y, jakby można było powiedzieć, jeden, jeden siedem, jeden siedem jeden, jeden, znaczy jeden siedem dwa, jeden siedem, tam chyba cztery i jeden siedem dziesięć, żeby wejść na jeden osiem, bo ja jeżeli zrobiłem to inaczej i od razu wszedłem na jeden osiem, to nie było domku i nie było połowy magazynu, więc nie wiem, jakoś mi się to bagowało. No i dzisiaj pójdziemy sobie zabić, ogólnie zabić. E, pójdziemy sobie na guardiany, czyli na strażników. No i mam nadzieję, że wszystko nam się uda. E, jednym z bugów przenoszenia save'a jest podwójny portal do Netheru, ale nie tutaj, tylko w Netherze. Znaczy do normalnego świata to już jest portal bardziej niż do Netheru, ale... O, zaraz wam pokażę, widzicie? To jest podwójny, zrobił się podwójny. Mm. Okej. No i tędy mamy do naszej, można powiedzieć, świątyni. Jedziemy. Także ta droga chwilkę zajmuje, ona jest dosyć okej zrobiona. Jak widzicie, na razie to wszystkie możliwe podróże to odbywają się netherem. Nie używam e, normalnego świata z jednego powodu. Jest długo. Nie, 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 tylko... Ups, to nie miało tak wyglądać. No nie, atakują mnie. No to jest mój e, miecz, którym będę walczył, więc mam nadzieję, że jakoś mi się uda to ugrać. Znaczy ugrać, no zobaczymy jeszcze. O, czarne szkielety, bym miał Withera. No ale dobra. No nie, no nie, no nie. No i patrzcie. Jakie głupie. Ja ciebie. No i teraz mi wagonik się wrócił. Dobrze, że mam drugi wagonik, to mam tyle plusu, no nie. No nie, Gast, naprawdę. Naprawdę ty, kolego. Dobrze, że mi tutaj nic nie zrobi tak naprawdę. Poczekajcie, może by Peaceful sobie włączył, albo dobrze, dojechaliśmy prawie, bo bym sobie włączył po prostu Peaceful, żeby te, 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 te. E, nie przeszkadzały mi w drodze powrotnej, na pewno włączę Peaceful, bo to jest bezsensowne, kiedy mam ginąć. Ja w ogóle particlesy mam, to fajnie wygląda. Okej, dobrze. No i tutaj mamy naszą świątynię. Znaczy nie tutaj, ale w tą stronę. Download terrain. No i jak widzicie, jesteśmy w tym miejscu. No a tam jest nasza świątynia. Mm, dlatego potrzebujemy to, po pierwsze. E, to jest na oddychanie pod wodą. Tak, to jest na oddychanie pod wodą i to. Tak, czyli to i to. To i to. Dobrze. I teraz kolejne na oddychanie i Night Vision. No i bierzemy to i idziemy tam.
Eee, łódki nie wziąłem. A, nawet nie mam siekierki, żeby drzewo ściąć. No dobrze, to płynę sobie ręcznie. Ręcznie. Manualnie to płynę. No nie, już tam są jakieś guardiany. Już widzę, już widzę, patrzę na to, nie no. To może być ciężka walka. Nie wiem, czy to w ogóle, że nie stracę, nie tracę wody, ale jak to, to mam tutaj wiaderko, czyli mm, tylko, że musiałbym do jakiegoś bloku po prostu to wylać wodę. Czyli robienie bu-, bulka, bulki powietrza. Okej, um, wziąłem sobie ten kilof, który jest szybki do kopania. Wkopię się po prostu tam. I, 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 i będzie okej. Mam nadzieję przynajmniej. Zabiję tego bossa największego. I będę miał zamiar sobie zrobić farmę tych guardianów, ale farmę, nie, niekoniecznie farmę samych guardianów, tych odłamków guardianowych, co farmę expa bardziej. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Gin, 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 gin. Ale pod wodą się dziwnie pływa, no nie, patrzcie. To wkurzające jest. Ja nie mam tutaj żadnych tych potek na leczenie, no nie. No nie, patrzcie. No nie, no nie, to, to może być ciężkie. To będzie, to sto procent będzie ciężkie. Ale... Co? Jak to się wolno niszczy? No nie wierzę w to. Ja mam jakiś... Taki mam jakiś chyba jakiś ten efekt nadany na wolne niszczenie, bo to jest niemożliwe, żeby tak wolno się niszczyło. Słabo jest trochę to, że po prostu żadnego łuku nie mam. I nie mogę ich w żaden sposób jakoś zdejmować. Ale to już pominijmy. No i patrz, uciekł. No, no nie wierzę w to. Dobra, uciekamy, uciekamy. Chodźmy, chodźmy. E, najważniejsze jest to, żeby się dostać do tego bossa. No nie. Od każdej strony, naprawdę. Jak ja nie lubię guardianów. Jak ja ich nienawidzę. Masakra to jest. E, dobrze. Do bossa się dostać. Ile jeszcze mamy? Mamy pięć minut tego, pięć minut tego. Filmik mam odpalony, więc będę wiedział mniej więcej. Czyli do góry, tak płyniemy? No uspokój się, kolego. No uspokój się! No nie, no kolejny przyleciał. Nie wierzę w to, nie? Zwłaszcza, że to będzie bardzo, ale to bardzo ciężkie, już z tego co ja widzę, zrobić tutaj cokolwiek. Dlaczego ten boss jest tak, można powiedzieć, wypuszczony? On przecież tutaj nie powinien być wypuszczony. Czy to, czy to nie jest boss? No to wygląda, jakby był boss. To ten, ten, ten guardian taki ten, można powiedzieć, trudniejszy. Ten taki cituch. Jest! Zabiłem go, mam gąbkę, mam gąbkę. Naprawdę? Żeby to było takie proste, ale ja jeszcze nie znalazłem środka. No nie, bo zaraz zginę. Chwilę, gincie, gincie. Mam jakiegoś dieta czy coś w tym stylu. No, mam gąbkę. Da się tutaj troszkę kopać, bo ja tutaj ten, jak to się nazywa, no, e, mine, mine coś tam, przecież nie mogę kopać. A to nie wiem, czy przez te guardiany, no, ale mi się zdaje, że przez te guardiany po prostu. No tutaj, tutaj ich nie uniknie się promienia, niestety.
No ale może mi jakoś się to uda. Chcę do tych bloków złota najbardziej, bo, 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 bo okej, będzie. Zawsze tam jakieś bloki złota są O P. Jakbym łuk miał, to już by było bardzo, ale to bardzo fajnie. A ja go nawet nie zaatakowałem. No dobrze, jest, przynajmniej padł. Okej. Mm. No ale mam przynajmniej jakieś tam itemki, nie? Mm. Zawsze przypomnę, że nie. Naprawdę jestem pierwszy raz w tej świątyni i wy może powiecie, że jak to może być pierwszy raz, skoro jeden osiem wyszło już, no, kupę, kupę, kupę chwil temu, kupę chwil. No, no już wyszło, nie wiem, co rok temu, może nawet więcej, więc no pewnie powiecie, no jak można nie grać na jeden osiem, no ale ja grałem na jeden siedem dwa i nigdy nie byłem na, w świątyni, tak można powiedzieć, bez, e, bez cheatów, bez creative'a, zawsze to był G M jeden i po prostu oglądałem świątynię, ale nigdy nie było. No, nigdy w sumie też nie grałem na save'ie, tak prawdziwie. Nie grałem na save'ie na jeden osiem, zawsze to było jeden siedem dwa i, to, i tak w sumie to było, no nie? Yy... Dobrze. Czyli tędy na pewno nie. To jest dziwne, ale to, to już pominimy. Tam można płynąć, ale stamtąd chyba przyszedłem, tak? Czy nie tak? Do góry tutaj się tak gdzieś wpłynąć? O, tu się da do góry wpłynąć. Chociaż nie, nie da się tu wpłynąć. Bo stąd przyszedłem, tak? Chyba że z drugiej. O, tam od drugiej strony coś jest? Nie ma. To jak ja mam dalej przepłynąć, się tak zapytam? Mam jeszcze po trzy minuty. Tutaj coś jest. Oj! Uderzyło mnie to coś. <laughs> Jeszcze mam minutę tego wolnego od tego kopania całego. Nie wiem, czy mi się ono odnowi potem. Czy nie? No nie. Znowu mi się odnowiło, naprawdę. Czyli to jest raczej niemożliwe, żebym tu cokolwiek wykopał. No i to będzie dosyć trudne, żeby tutaj cokolwiek zrobić więcej. No gin, bo mnie jeszcze uderzysz. O, tu jest coś. Okej, tam coś jest, tam coś jest, tu jest też coś. Czyli okej, nie jest tak najgorzej. <laughs> Jednak już trochę znalazłem miejsce. Co tu mamy? Tu mam jakieś zejście w dół, a do dołu to ja niekoniecznie chcę iść. Dlaczego to wygląda tak, jakby tutaj ktoś był po prostu wcześniej? Um, hmm, chyba mogę powiedzieć, że to świątynię, można powiedzieć, podbiłem, bo, no bo mam gąbkę, no nie? Niestety tych gąbek jest malutko, nie wiem, czy da się jakąś farmę gąbek zrobić, ale byłoby to fajne, naprawdę. Um, um, a to co? Tutaj coś musi być, to jest sto procent pewności. No ale okej, postaram się z tego wyjść. Eee, jeszcze mam dwie minuty, więc może mi się jakoś uda. Bo wykopać to się z tego nie wykopię. Mam nadzieję, że wyjście znajdę. No i to będzie chyba na tyle w tym odcinku. Taki odcinek, można powiedzieć, nieco krótszy.
No ale też nie ma co to robić zbytnio. Tutaj nie ma niczego, tu są guardiany. Znaczy tutaj ogólnie można z tymi guardianami walczyć i walczyć i tak nic się nie stanie, więc no nie, nie jestem w ogóle pewien, czy to się opłaca tak walczyć, no bo po nic tak naprawdę. Tutaj jest coś. Oj, tu jest środek, to jest środek i tu powinien być ten boss calutki, ale jego chyba nie ma. No nie, patrzcie jak mnie, patrzcie jak tuką, patrzcie jak tuką, no, no patrzcie jak tuką, no. No masakra. No już tutaj mi czerwony promień się zrobił, ale to trochę przynajmniej wybić, to będzie mniej. Już tak szybko nie będę respiły. No gdzie uciekasz, no? Teraz gdzie, teraz gdzie? No, no i patrzcie, no i patrzcie, jakie to chamskie. Nie, naprawdę powiem wam szczerze, że może one mi zbytnio tutaj nic nie robią w tych zbroi, ale, ale wkurzające to to jest. Dobra, wy, wypijmy znowu potionkę na to i na to. I dobrze, płyniemy dalej. Um, tutaj powinien być ten główny boss cały, do które, którego tutaj nie ma, on już się jakoś wydostał, czy coś w tym stylu, może to jest. To mnie ciekawi, to mnie ciekawi. Niestety nie będę pewnie miał jak to sprawdzić, ponieważ no... No cały czas mam ten, jak to się nazywa, tego mine coś tam, że nie mogę tego kopać, niczego. No nie bijcie mnie, naprawdę mnie musicie bić. Najgorsze jest to, że mi to, to po pół H P odbiera tylko i to jest tylko wkurzające, bo odpycha. A tak naprawdę to mi nic zbytnio nie robi. Szczerze, teraz mi coś będzie robiło pewnie. No nie, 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 zostawcie mnie, zostawcie mnie w spokoju. Tutaj coś musi być, no musi być jakiś boss. Dobra, to chyba byłoby na tyle, bo to nie ma co tutaj przedłużać. Ja sobie chyba poza odcinkiem stąd wyjdę, bo... Albo nie, tutaj chyba jest wyjście. Tutaj chyba jest wyjście, więc może wyjdę teraz jeszcze. No takiej przynajmniej nadzieję. Jakoś tutaj docierałem tędy. O ludzie, o ludzie, o ludzie, o ludzie. O nie, tutaj jest jeszcze jeden. Ten taki boss, jakby można było powiedzieć, mały. Nie wiem, on się jakoś respią, czy ich jest więcej po prostu? To ja myślałem, że ich jest mało. No nie, zaraz zginę. O nie, o nie, o nie, o nie. No nie, nie wierzę w to, no nie. Dobra, wypłyńmy tutaj. Nie mam żadnych chwili ani nic w tym stylu, więc no słabo z tym jest. Dlaczego ja ich nie mogę trafić? No nie, dlaczego? Okej, dobrze. Dobrze. No jednak nie jest taki odcinek nudny. Z tego coś tam kraftuję, jakieś bloczki. No i z powrotem mam to samo, no cztery minuty, więc to jest raczej niemożliwe, żebym, żebym tutaj cokolwiek wykopał. Ten, ten boss tamten jest jakiś taki lepszy, można było powiedzieć. No i patrzcie, no i patrzcie, co to za te moby, no nie wierzę w to.
No jakiś się uparł na mnie, że mnie będzie bił, nie będzie bił, tak? Gdzie ten bossik? Ja bym tu tego... Dobra, nie, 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 ja stąd wychodzę. Ja stąd wychodzę. Mm, tylko żebym ja teraz wyjście stąd znalazł, to żeby było dobrze. No nie, no patrzcie, no. No nie znajdę wyjścia. No, jak ja tutaj wszedłem, że tak się zapytam? O, tędy wszedłem, tak. To na pewno było gdzieś tak tędy, taką drogą. Dziwną. Nietypową dosyć. Okej, no i to by było chyba na tyle w tym odcinku, ile stąd wyjdę, oczywiście, bo... Nie, to chyba było ode mnie po prostu. No naprawdę. Naprawdę, okej, tutaj jest jakieś wyjście. <laughs> No na razie to nie widzę kolorowo wyjścia stąd tak naprawdę. Ponieważ jak widzicie, no nie ma tutaj jakiegoś takiego przejścia, w którym by można było stąd wyjść. Na pewno jakoś stąd wydostanę się, no nie? A to już może poza odcinkiem. No dobra, jeżeli odcineczek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, oczywiście. No i mam nadzieję, że ta seria wam się dalej podoba, bo Minecraft klasycznie jest chyba najlepszym Minecraftem. No i mam nadzieję, że też się cieszycie, że przeszedłem na wersję jeden osiem i nareszcie e, jest to, można powiedzieć, tak na czasie, a nie tak jak było przedtem, czyli w ogóle <laughs> nic, no nie? No więc pa, i do następnego odcinka.